Witam serdecznie, moi drodzy, ja nazywam się Kamil Kajak, a to kanał Mechaniki Ciała i dzisiaj pogadamy sobie o bardzo istotnej rzeczy, o której na pewno każdy z Was kiedyś rozmawiał, czyli o garbieniu się. Co zrobić, żeby się nie garbić i w ogóle odpowiemy sobie na pytanie, dlaczego się garbisz, więc zapraszam do oglądania. Moi drodzy, przede wszystkim chciałbym rozpocząć tą rozmowę od takich e, luźnych kwestii, czyli od tego, żeby samymi słowami nie starać się poprawić czyjejś postawy. Patrząc na dzieci z perspektywy osób dorosłych, często na pewno zdarzało Wam się nawet mówić do swoich dzieci: ej, przestań się tak garbić, ej, nie rób tego, ej, nie rób tamtego. Tylko tak naprawdę nikt z nas nie zadawał sobie pytania, dlaczego dzieci spędzają w takiej pozycji tak dużo czasu i czy ta postawa, która występuje u mojego dziecka albo u dziecka, które na przykład poprawiam, jest zła, czy też po prostu jest to pozycja wygodna. No i tutaj właśnie już powiedzmy zdradziłem mniej więcej to, do czego dążę, czyli musimy mieć świadomość tego, że pozycja garbienia się sama w sobie nie jest zła, ze względu na to, że nasze ciało zostało stworzone do tego, żeby zużywać nie jak najwięcej energii, tylko jak najmniej energii, więc to, że my podczas wykonywania pewnych czynności nie jesteśmy w stu procentach napięci i w takiej pozycji obronnej, to wcale nie oznacza tego, że coś nam się musi stać. Z tym, że mówiąc o garbieniu się takim dosłownym, e, przez to rozumiem, mówimy o osobie, która ma faktycznie złą pozycję ustawienia głowy, czyli jest w tej takiej typowej protrakcji, mówiąc o głowie. Kolejna rzecz to to, że rotacja wewnętrzna ramion jest skierowana do środka, co powoduje przykurcze i ograniczenie ruchomości w klatce piersiowej. I ta pozycja zamknięta wygląda nieładnie. I tak naprawdę dlatego każdy z nas nie chciałby się garbić ze względu na te efekty estetyczne. Wiadomo, że za tymi efektami estetycznymi, za tym złym ustawieniem i za tym, że nasze ciało nie pracuje tak, jak chcielibyśmy, żeby pracowało, niesie się też wiele konsekwencji później związanych z tym, że poprzez zablokowanie pewnych struktur może pojawić się ból, na przykład czy to ból w okolicy głowy, czy to też ból po prostu pleców. E, dlatego staramy się ciągle kogoś poprawiać, żeby się nie garbić. Ale teraz czy to coś da? Nie. Słowa nic nie dadzą. Trzeba tak naprawdę przede wszystkim znaleźć przyczynę garbienia się i zobaczyć, czy to garbienie się występuje faktycznie tak często, że może to prowadzić później do zmian, czy to strukturalnych, czy to zmian powodujących jakieś już takie normatywne ustawienie naszego ciała z racji tego, że nasz układ nerwowy po prostu zaadaptuje się do tego, że ciągle siedzę w takiej zwiszonej pozycji. Więc pierwszą rzeczą, która dla nas jest istotna, jest to, żebyśmy znaleźli przyczynę naszego problemu. Jeżeli mamy zwiększoną lordozę kręgosłupa szyjnego, no to raczej ciężko będzie nam poprzez wykonanie kilku ćwiczeń mobilizacyjnych na poprawienie tak naprawdę tej głowy, żeby wycofać ją z prot-, z protrakcji. Może być to nasz efekt estetyczny i tak naprawdę nie możemy mieć tutaj żadnego wpływu na to, żeby to poprawić.
Jednakże rozmawiamy raczej o tej większej grupie nas wszystkich, czyli osób, które po prostu z racji tego, że tak jak już rozmawialiśmy tutaj o tej energii, o tym napinaniu się, jesteśmy po prostu w luźnej pozycji, a to, że świat zmierza i jest teraz w momencie takim, w którym ta cyfryzacja i technologia jest tak mocno powszechna i my ciągle spędzamy tak naprawdę czas czy na komputerze, czy na telefonie, nawet jak czytamy książkę albo robimy większość naszych rzeczy związanych chociażby z pracą, no to chcąc nie chcąc nie jesteśmy w pozycji stania, biegania, skradania się, czy też polowania, tylko no, tak naprawdę siedzimy z wysuniętą głową, która musi skupić się na jakimś elemencie w tym świecącym prostokącie, jakby to powiedział Taco Hemingway. Więc rzeczą najważniejszą dla nas to będzie to, żeby jednak mieć tą świadomość, że po wyjściu z tego świecącego prostokąta, po siedzeniu na tym telefonie kilku godzin, czy też po pobycie w pracy ośmiu godzin, mieć świadomość tego, że moje ciało musi być też przygotowane na inne rzeczy i jest stworzone do innych rzeczy, z tym, że jeżeli nie wykonujemy jakiejś czynności, to nasze ciało po prostu o niej zapomina, tak? I wtedy właśnie wytwarzają się te sytuacje takie, które przynoszą nam czy defekty estetyczne, czy też problemy na zasadzie układu nerwowego. I tutaj pojawia się trening, czyli tak naprawdę dla nas najistotniejsza rzecz. Czyli po tym, że wiemy, że spędzamy dużo czasu na tym telefonie, na tym komputerze, albo te nasze nawyki są już po prostu złe z racji tego, że jednak całe życie nikt nas może nie, wystarczająco nie poprawiał, nie mówił nam dosadnie, żeby mieć tą prawidłową pozycję, albo po prostu nawet nie wytłumaczył nam, jak prawidłowa pozycja ciała wygląda. No, nie zakodował w naszym mózgu tego, żebyśmy sami od czasu do czasu, zamiast wyjść z tej pozycji, w której siedzę ja teraz, zrobili po prostu tak. Chociażby. To są takie głupie przykłady, ale tak naprawdę o to w tym chodzi. No i tutaj zaczynamy tak naprawdę przechodzić do rzeczy najważniejszych. Z tym, że mówię, ćwiczenia te, które pokażę teraz, będą dla osób, które mają tak naprawdę zaburzony balans mięśniowy, który jest spowodowany, przyczyna prawdopodobnie u Was nie będzie znana, ale możecie sami sobie odpowiedzieć, czy siedzicie właśnie dużo na telefonie, komputerze, czy też wykonujecie jakieś częste czynności, chociażby w tej pozycji protrakcji. I ten dysbalans mięśniowy pomiędzy mięśniami z przodu szyi, czyli takimi mięśniami jak chociażby mięsień mostkowo-obojczykowo-sutkowy, czy też mięśnie pochyłe, a głębokie zginacze głowy, jest po prostu nierównomiernie napięty, co może powodować tak naprawdę tkliwość tkanek z jednej strony i rozluźnienie tkanek z drugiej, przez co nasza głowa w jakiś sposób jest bardziej pociągnięta do tej negatywnej pozycji. Więc naszym zadaniem na początku będzie to, żeby zmobilizować te tkanki, które są napięte, więc przejdźmy teraz sobie do mobilizacji.
No dobra, moi drodzy, więc przechodzimy do pierwszej rzeczy, którą będzie uelastycznianie tkanek z przodu. Czyli popracujemy sobie tutaj nad zakresem ruchomości właśnie tego mięśnia mostkowo-obojczykowo-sutkowego oraz będziemy chcieli poprawić trofikę tkanek i popracować sobie na powięzi, mówiąc tutaj o wyproście w naszej głowie. Więc zaczynamy.
Pierwsze ćwiczenie, które wykonamy, będzie to wyprost głowy. Ważne jest tutaj to, żeby zaprzeć się rękoma na klatce piersiowej, tak jak widzicie, ja to zrobiłem. Przytrzymując skórę, powodujecie, że trofika tkanek i uelastycznianie tkanek z przodu szyi będzie miało po prostu lepszy efekt. Możemy pracować po dziesięć ruchów w serii, tak jak robię to ja, góra, dół, góra, dół, bądź tak jak teraz przytrzymać ciągle w stałym wyproście przez sześćdziesiąt sekund. Takich serii fajnie jest wykonać od dwóch do czterech serii dziennie.
Drugie ćwiczenie, które wykonamy, ma za zadanie rozciągnąć mięsień mostkowo-obojczykowo-sutkowy. Teraz pokazuję Wam, w jaki sposób bark nie chce, żeby był ułożony. Chce go pchać w dół, a nie do góry. Kolejną rzeczą poza skrętem głowy, tak jak widzicie, jest również towarzyszące mu zgięcie, które ma spowodować jeszcze lepsze rozciągnięcie tkanek. W takiej pozycji trzymacie głowę od trzydziestu sekund do czterdziestu pięciu sekund i robicie po dwie serie na stronę.
Dobra, popracowaliśmy sobie nad uelastycznieniem naszych tkanek i teraz możemy przejść sobie do ćwiczeń czynnych, które już faktycznie wpłyną na naszą wadę w postawie. Ja tylko przerwę na chwilę. Jeżeli dotarłeś do tego momentu, to znaczy, że materiał Ci się spodobał i jest dla Ciebie przydatny. Proszę Cię, zostaw mi łapkę w górę i subskrypcję, zmotywuje mnie to do dalszej pracy. A teraz zapraszam Cię do dalszego oglądania.
Pierwsze ćwiczenie czynne, które będziemy robić, możecie wykonać w domu, tak jak i resztę z ćwiczeń. Ja jestem na siłowni, więc zapieram się o blaszany stojak, ale Ty możesz zaprzeć się w domu o futrynę drzwi. Przytrzymujesz trzydzieści sekund na jedną i na drugą stronę, powtarzasz to od dwóch do czterech razy. Drugie ćwiczenie jest takie samo, tylko wykonujemy je oburącz. Również przytrzymujemy trzydzieści sekund i tutaj robimy sobie również dwie do czterech serii, w zależności od tego, ile macie czasu. Ja robię to na wyprostowanych łokciach i jeżeli macie wąską futrynę, to możecie normalnie mieć zgięte łokcie, nie ma żadnego problemu. Trzecie ćwiczenie jest to ćwiczenie mobilizujące. Stajecie tak jak ja w pozycji wykrocznej przy ścianie w domu i pracujecie swoim ramieniem, krążąc nim wzdłuż ściany. Pracujecie dziesięć razy na jedną rękę, dziesięć razy na drugą rękę i to też wykonujecie od dwóch do czterech serii. Staracie się tylko nie rotować w klatce piersiowej, tylko patrzeć klatką do przodu. Czwarte ćwiczenie jest to ćwiczenie wzmacniające, tak zwane Y raises. Ważnym elementem w tym ćwiczeniu jest to, że jesteście w pochyleniu, z tym, że plecy musicie mieć wyprostowane. Pracujecie w zgięciu w stawie ramiennym, co przy końcowej fazie ruchu powoduje aktywację i napięcie waszych pleców, przez co wzmacniamy tak naprawdę tylną taśmę. Wykonujecie to w dwudziestu ruchach od dwóch do czterech serii.
No i dobra, dotarliśmy na sam koniec, teraz krótkie podsumowanie i tak naprawdę powiem Wam jedną rzecz, która jest najważniejsza dla Was. Musicie pamiętać jedno, jeżeli
Psuliście Waszą postawę latami, to nie możecie oczekiwać teraz zmiany w przeciągu tygodnia, dwóch tygodni, a nawet dwóch miesięcy. Musicie mieć tą świadomość, że ta praca, którą teraz będziecie wykonywać i te krótkie ćwiczenia, ponieważ no sorry, nie trwa to długo, piętnaście dwadzieścia minut dziennie, jeżeli faktycznie chcecie poprawić swoją postawę, to musicie w pewien sposób nauczyć się z tym żyć pod kątem tego, że cały czas trzeba dbać i pielęgnować Wasze ciało i Waszą postawę, żeby była prawidłowa. Więc moi drodzy, weźcie to do siebie, pamiętajcie, przede wszystkim kluczem jest systematyczność, bierzcie się do pracy i życzę Wam powodzenia w poprawie Waszej wady w postawie.